A nagram jeszcze jeden filmik dzisiaj o toksycznej lasce DDA, która mówi ci, że chodzi na terapię. I jak ja to widzę, bo miałem kontakt z taką jedną. No, to nie jest za ciekawe, ale wiadomo, że byłem głupi, a głupi ludzie, znaczy młody, głupi, niedoświadczony i nabrałem, można powiedzieć, lekcji potem, czyli to była dobra lekcja, tak to powiemy, nie? No to tak to działa. Jeżeli ona ci mówi, że ma DDA, czyli ojca alkoholika, to lubi przemocowców. Czyli możesz spotkać się z tym, że gdy będziesz dla niej za miły czy normalny, nie dostarczysz jej emocji, możesz ją spotkać, tak jak ja spotykałem ją po pracy z otwartym tabletem i oglądała sobie kryminatorium, kryminalistów, morderców i ich analizowała. Nie, dla mnie nie ma tam nic ciekawego. A dla niej to są ogromne emocje i potrafiła po parę godzin dziennie oglądać i rozważać, oceniać, analizować kryminalistów, nie? I to jest, jak nie dostarczysz emocji, taki punkt, który będziesz często widział, czyli słabość do bad boy, jak to się mówi. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o takim DDA, co mówi, że idzie na terapię. Powiem wam, czym jest ta terapia. To mało osób to mówi o tym, ale kobieta to jest taka fabryka do robienia ludzi i ta fabryka, ona szuka najlepszych genów, żeby stworzyć człowieka. I jeżeli ona chodzi na terapię, to w 90% przypadków one wam się nigdy tego nie przyznają. Ja powiem, że w 100% prawie przypadków i żadna kobieta wam się tego jeszcze nie przyzna, to słuchajcie, to ona była przebita, bo kobiety są telegoniczne, monogamiczne, przez jakiegoś czada, czyli gościu, który był najczęściej jakimś tym przystojniakiem, jakiś Alvaro, jak to się mówi, zaliczył ją ostro i zostawił ją. I ona chodzi na terapię, ona sobie racjonalizuje tam, ciągle o nim myśli, ciągle o nim tęskni i tak dalej. A to wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że po prostu kobieta zawsze pamięta tego, co ma najlepsze geny i często pierwszego, bo ona jak jest młoda i jest dziewicą, to nie da byle komu. I jeżeli ty nie masz lepszych genów od jej czada, a jesteś z nią, to niestety jesteś beta orbiter, takim kukoldem. Jesteś po prostu... Nie jesteś oczkiem w jej głowie. Ona myśli o tamtym, chodzi na terapię, myśli o nim, śni o nim, a ty się z nią, pomimo że sypiasz, robicie wszystko, chodzicie za rękę, to to nic nie znaczy. Ja miałem taki przypadek, że gdy pojechałem, to ona już zapomniała o mnie i ja sobie wszedłem kiedyś na jej Twitter. I ona sobie tam pisze po angielsku. No i napisała, że najgorszy rok to był ze mną Pomimo tego, że ona do mnie simpowała i udawała, że jej zależy. A potem wiecie, co robiła? Czekała na swojego czada. On się sypiał z inną kobietą, czajcie? Ona dalej na niego czekała i czeka teraz. I ostatnio płacze, że on wziął ślub z inną. I dalej na niego czeka. Czyli widzicie, kobiety są monogamiczne. Jeżeli ją przybije czad, to ona go ciągle ma w sobie, w środku. I będzie cały czas na niego czekała. A inni goście to są takie przeloty. Ja byłem takim przelotem. Przyznaję. I czerpcie z doświadczenia, z mojego, co mówię. No i powiem wam, co tam dalej było. Na przykład jak szłem spać, to ona wchodziła na telefon. I ona na tym telefonie szukała Twitterów. I ja wiem, kogo ona szukała teraz, bo ja wcześniej nie patrzyłem, o co chodzi. Ona pisała jakieś tam wzdechy na tym Twitterze do swojego czada. Czyli jak ja spałem, nawet po akcji, to się mówi, to ona wzdychała do czada, nie? A gdy ja na przykład coś zrobiłem źle, zaglądała mi w telefon nawet, potrafiła, jak hasło nie założyłem, szukała moich błędów, czyli znudziła się szybko, bo nie było to coś, co było z tamtym, jak to się mówi, czadem, nie? I szukała moich błędów, żeby mieć pretekst do zerwania. I było tak, o, pierwszy pretekst do zerwania to było, że opieprzyłem przed pracą. No, opieprzyłem ją przed pracą, <laughs> przyznaję, ale ona chciała tak o, stryknięcie palców, tak o, stryknięcie palców chciała ze mną zerwać, a ja wtedy byłem tym blue pillem i ja nie wiedziałem, o co chodzi i się starałem, żeby nie zerwała i ją namówiłem do tego, żeby nie zerwała, nie? Później było coś takiego, że drugi raz, jak ja coś mówiłem, to ona o tak o zmieniała moje zdanie, nawet jak było prawdziwe, o 180 stopni. Na przykład dam wam prosty przykład. Oglądałem takiego Atora wideo prezentację, jakieś tam teorie spiskowe. I mówię, Ator jest spoko. A ona mówi, że nie, nie lubię Atora, że Ator taki dziwny, gruby. Zrobiłem test. Drugi dzień mówię, nie lubię Atora. Co ty masz do Atora? Ator jest spoko. Ator jest fajny. Widzicie? Czyli zmieniałem moje zdanie o 180 stopni po to, żeby tworzyć kłótnię, chaos, harmider, dlatego, że ciągle wzdychała za tym czadem. No ja głupi byłem. Nie wiedziałem, nie znałem tych mechanizmów i po prostu nie wiedziałem, o co chodzi z tą terapią. Myślałem, że mnie może w szkole bili czy coś. Nie, dziewczyn nikt nie bije. W Polsce jest niski poziom przemocy, gwałtów. Niski poziom jest nieszanowania, że tak to powiem. Nie widziałem, że ktoś tłukł kobiety czy znęcał się nad kobietami w Polsce.
W Polsce, jeżeli kobieta chodzi na terapię, to mogę wam powiedzieć w 100% ma odcisk kutangi, czy jak to się mówi. I ty, jak już jesteś z nią, nawet jak ci coś mówi, to to jest sztuczne. A wiecie, co jest najlepsze? Że ona mówiła mechanicznie do mnie, że codziennie ma mi mówić słowo na k, ona mi, bo ona mówi, że to prawdziwe. Ale nie mówcie, co mówi kobieta, tylko patrzcie na wyraz twarzy. Ja po wyrazie twarzy widziałem po jakimś czasie, że coś jest nie tak. Że ona się telefonem wierci, na terapię chodzi. No i widzicie, jak to jest. Warto być tym pierwszym, no. I dać dobre wrażenie, bo potem cię zapamięta do końca życia. A takiego, jak ja byłem, to zawsze jesteś takim, wiecie, do zniszczenia, jak to się mówi, gościem, do wyzłomowania. Jak coś się stanie, stracisz robotę czy coś. Końcówka właśnie mojego związku była taka, już mówię, że straciłem robotę i po prostu pojechałem na chwilę do rodziców i się związek skończył. I był nowy gościu. No, to taka historia, nie? Jakby co, to będą jeszcze takie historyjki.